Kolejnym piwem e, będzie piwo z Artezana, e, czyli Czerwony Kapelusz. Bardzo mi się podoba nazwa, bo to jest nawiązanie do jednego z moich ulubionych filmów, czyli Bruneta wieczorową porą. E, O, już mamy tutaj. Też serwowane w takiej temperaturze, mówię, z tego względu, że jeszcze nie, nie zaczęła pracować schładzarka, ale to jest właśnie piękne, bo to jest temperatura, w jakiej serwują piwo w angielskich takich ortodoksyjnych pubach, bo nie wszystkich. W Brewdogu na przykład było zmrożone piwo, natomiast w takim Bristolu, w Cornubia pub, czy na przykład w In, Bridge Inn, tam wszędzie było piwo w temperaturze naprawdę pokojowej i I to jest świetne, bo piwo wtedy jest bardzo nisko nasycone, tak właśnie po angielsku, jest bardzo gładkie i w tejże temperaturze degustuję, degustuję czerwony, czerwony kapelusz. To jest Red Ale, czy Amber Ale, e, smoked, dlatego że chłopaki z Artezana własnoręcznie wędzili słód nad drewnem jabłoni. To jest naprawdę fajna sprawa, bo po pierwsze jest to coś nietypowego, bo nie spotyka się słodu wędzonego w drewnie, drewnem jabłoni. Zwykle jest albo buk, albo dąb. I naprawdę możemy z tego zrobić jakiś nasz polski, polski, polską specjalność. Barwa jest głęboka czerwień, wręcz taka już ciemna miedź, ocierająca się o brązowy. Piana niezbyt obfita, ale bardzo drobna, ładna. Czuć nuty, nuty dymu. Bardzo przyjemne. Nie są, nie są to nuty takie szynkowe jak z drewna bukowego. Nie są to nuty takie mm, jak z dębu, czyli bliżej tam przewodów elektrycznych, chociaż to bardziej torf. To jest takie, takie, takie lekkie wędzenie. Nawet nie dym z ogniska, jeszcze delikatniejsze. Takie, takie subtelne bardzo. Coś jak ser wędzony, ale nie tak wędzony mocno jak oscypek, tylko słabiej. Mm. W smaku zdecydowanie wyraźniejsza jest ta wędzonka. W ogóle piwo jest e, dosyć słodkie. Mm. To też jest kwestia temperatury. To jest, jest to, jest to o, temperatura, wyż, im wyższa temperatura, tym większe odczuwanie wszystkich smaków tak naprawdę. I goryczki, i słodyczy. Im niższa temperatura, tym mniej czujemy. Bardzo pijalne. Mogłoby być odrobinę bardziej wytrawne, ale nie jest źle. Przez to przy schłodzeniu ono będzie miało jeszcze troszkę ciała, troszkę treści. Pięknie oblepia szkło. Mm. Tak zwana koronka brabancka. Bardzo ładna barwa. Zdecydowanie udane piwo. Um, Może mało wyraziste, to pewnie będzie główny zarzut piwoszy do tego piwa, ale e, ja myślę, że to jest trochę cecha e, wyróżniająca Artezana, że oni właśnie chcą robić piwa, które są bardzo pijalne, sesyjne wręcz, e, są e, takimi piwami w stylu, e, nie są to jakieś ekstrawagancje, w ekstrawagancjach my się specjalizujemy, więc myślę, że miejsce na rynku jest dla każdego. Nie wiem, czy widzicie, pewnie nie widzicie tutaj dobrze tej barwy. Chociaż nie, chyba, chyba dobrze widać. Bardzo pięknie, pięknie się prezentuje. Za chwilę się spotkamy z jakimś innym piwem. Um, tutaj co prawda... <clears throat> A, jeszcze dwa smoki. Dwa smoki co prawda piłem, ale nie zdążyłem zrobić recenzji w, w starej rozlewni, więc myślę, że może dwa smoki pójdą na następny rzut. A potem może zabierzemy się za jakieś inne piwa. Wasze zdrowie.
Masz markera może?